Tegoroczne Mikołajki spędzimy nie z kim innym, a z Alkiem Rogozińskim, który zabierze nas na krótki wypad do pewnego górskiego pensjonatu Pod Czerwonym Aniołem. I proszę Państwa, proszę się uzbroić. I to całkiem dosłownie, bo w pensjonacie mordują, panie, mordują. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny grudniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. To będzie, kochani, prawdziwa frajda z lektury dla wszystkich miłośników zagadek kryminalnych i humoru, czarnego humoru oczywiście. Opowieść w klimacie morderczo-świątecznym, jedna z tych, które nawiązują do klasyków w stylu Christie, ale robią to dobrze i robią to po swojemu. Już czas, pakujemy <laughs> młotki, siekiery, noże, co tam mamy pod ręką. Razem z Alkiem Rogozińskim i wydawnictwem Skarpa Warszawska zapraszamy Was na świąteczno-morderczy wypad do pensjonatu Pod Czerwonym Aniołem. Obiecuję Wam przednią zabawę i galerię postaci co najmniej podejrzanych. To miał być uroczy, zimowy wypad do podzakopiańskiego pensjonatu Pod Czerwonym Aniołem. Miało być pięknie, miało być świątecznie, wszyscy chcieli spędzić czas w spokoju błogim, z dala od cywilizacji. W zamian wszyscy nie żyją. No, prawie wszyscy. Niektórzy się uchowali, ale pozostaje pytanie, jak do tego doszło? Grupa jedenastu pozornie sobie obcych osób. Zamieć, która odetnie pensjonat od świata. Tajemnice, które każdy chce zabrać do grobu i niektórym się to udaje. My, kochani, bardzo dobrze oczywiście znamy ten schemat. Mamy dom, dom na całkowitym pustkowiu. Mamy drogę, tę jedną drogę, która do niego prowadzi. Mamy pogodę, a w zasadzie niepogodę, która uniemożliwia ucieczkę. I mamy gości. Gości owego domu. Gości, których niby nic nie łączy, a jednak niekoniecznie. Coś łączyć ich w końcu musi, skoro są gotowi pozabijać siebie nawzajem. Na razie jeszcze o tym nie wiedzą, na razie dopiero się domyślają. Coś się nie zgadza, aż ten pierwszy trup pada, a potem kolejny, a potem napięcie tylko rośnie. Teraz zaczyna się, słuchajcie, gra o przetrwanie, kto jest mordercą, kto skrywa sekret. A może oni wszyscy. Alek Rogoziński w Pod Czerwonym Aniołem wziął ten rozpoznawalny, tak lubiany schemat i stworzył swoją całkowicie własną, pogmatwaną zagadkę, jakże smakowitą. Zbudował intrygę w taki sposób, że do samiusieńkiego końca mamy, słuchajcie, wątpliwości, a to wcale nie jest taka prosta sprawa. Nie w sposób tutaj również nie wspomnieć galerii jakże intrygujących, charakterystycznych, stworzonych przez Alka postaci, począwszy chociażby od pani Stefanii, która jest jak taka nasza rodzima panna Marple. Mamy też chociażby Elizę o morderczych skłonnościach, o czym wiemy już od początku tej historii. No i też jeszcze detektyw Darski, który w okolicy był tak naprawdę tylko przypadkiem, był na urlopie. Wisienką na torcie, słuchajcie, okazuje się tutaj ten tytułowy pensjonat, miejsce, które już samo w sobie skrywa i jest częścią swojej krwawej legendy. Kochani, myślę, słuchajcie, że Pod Czerwonym Aniołem to jest ten typ literatury rozrywkowej, taka powieść kryminalna, która sprawi Wam moc czytelniczej radości. Opowieść nastrojowa na dokładkę, dokładnie stworzona i skrojona pod ten mikołajkowo okołoświąteczny, świąteczny, noworoczny czas. Również skrojona perfekcyjnie pod tego spragnionego morderczej zagadki i tajemnicy czytelnika. A, no i tego zimowego klimatu. Idealne oczywiście podczas lektury byłaby ta zawierucha śnieżna za oknem, a jeśli śniegu brak i wciąż jeszcze jesteśmy częścią cywilizacji, to Alek Rogoziński sprawi, że jednak poczujemy się tak, jakbyśmy no niekoniecznie byli właśnie i poczujemy się dokładnie tak, jakbyśmy byli gdzieś totalnie odcięci od świata. Przed nami, kochani, kilka pysznie zaczytanych godzin i przednia kryminalna zabawa. O to w tym chodzi, nie inaczej. Pod Czerwonym Aniołem możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Skarpa Warszawska. Wystarczy, że odpowiecie na pytanie, gdybyście mogli spędzić święta w jakimkolwiek miejscu na ziemi, takim wymarzonym całkowicie, całkowicie oderwać się od świata, to w jakim miejscu chcielibyście je spędzić? Hmm? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Słuchajcie, ja się teraz totalnie wkręcam właśnie w ten świąteczny, mikołajkowy, noworoczny czas. Oczywiście słucham ulubionych piosenek, ale właśnie takie książki, książki jak powieść Alka Rogozińskiego, fantastycznie również wprowadza nas w klimat, klimat zimowy, klimat taki nastrojowy, taki trochę specjalny właśnie i magiczny, ale jednak niekoniecznie, bo wszystko to jest skontrastowane i przełamane właśnie tą morderczą nutą. Oczywiście jak to u Alka nie zabraknie tutaj humoru, ale jednak ten aspekt kryminalny jak najbardziej dominuje nad tą historią. Ogromnie, ogromnie w ogóle spodobała mi się legenda dotycząca samego, samego pensjonatu, ale nie będę Wam nic zdradzać, słuchajcie, bo jak widzicie, to nie jest długa lektura, to jest po prostu przednia zabawa, kilka godzin zaczytania i będziecie po prostu mieć frajdę z lektury. Ja to czuję, nie inaczej. Możecie sobie o Pod Czerwonym Aniołem również poczytać na blogu Wielkiego Buka, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!